Witam was w kolejnym odcinku z gry Farming 2022. Teraz się zdziwiłem w tamtym odcinku, no bo przyczepa nie ta. Musiałem się szybko przeładować. Jedziemy teraz po drugą. Zobaczymy, czy się uda. I co? No wracamy do gry z powrotem. Jeszcze ten odcinek wrzucę drugi. I na razie będzie wsio. Bo jak to się mówi... No okazję teraz mam, potem mogę nie mieć, więc wiecie. Niby, niby, ale no. Ta maszyna druga na razie stoi, bo jest niepotrzebna. Ale się przyda z czasem. Mam nadzieję, że ta przyczepa już da radę. Się wkurwy jak nie. Ale bądźmy pozytywnie nastawieni do życia. Zresztą i tak zaraz się okaże, co to ma z tego wyjść. Coś mi się kojarzy, że załaduję ją dwa razy i będzie przerwa, bo trzeba będzie rozładować, ale już trudno. Już tego nie przeskoczę, bo przyczepa taka jest. Tylko mnie coś niepokoi, że tam coś widzę z przodu. Ale to może kwestia drzewa, że tam drzewo stoi. Możliwe. Dlatego to może tak nie zbiera dokładnie. Znaczy pewnie tak, bo drzewo. A ten se stoi, czy zatrudniony jest, czy nie? Zatrudniony. Bez sensu mu płacę jak tak. Ale on jebany ma duże te koła. Aż mi upierdziela trochę tego sprzętu. Znaczy tego pola w sensie. O! Ta przyczepa bierze to. Fajne jajca są. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Ta przyczepa przyjmuje drugą, dobra. To w razie W na dwa zestawy się przyjadę, żeby to oddać. Mam nadzieję, że ona weźmie wszystko ta przyczepa. Kuźwa, nie bierze wszystkiego. Ja jebie. To teraz tak o. Jaką ja tutaj mam przyczepę, żeby drugą taką samą wziąć? Ja mam przyczepę TDK 301 RP. TDK 301 RP. TDK 301 RP. Dobra, to jest ta.
Żeby temu się nie nudziło, to zatrudnię od razu do roboty. Bo w tej grze czas to pieniądz, a pieniędzy to ja mam za mało, żeby sobie pozwolić na jakieś tam zabawy. Żeby się nie nudził, to sobie pojeździ. O, najlepiej. Przerwę sobie zrobił. Teraz tylko trzeba idealnie wycelować w te zbiory nasze. Dobra, poszło. Tam jak zostanie coś, to tam, w sensie przerwy, no to tam nic. Gorzej jakby zostało coś na luzie. Dobra, ja teraz się wracam, jadę po następny przyczepę. Teraz jak ja skończę tę robotę z tym i obrobię się ze żniwami, no to pierwsze co robię, to zmieniam ten, jak to się mówi, zmieniam, no. No, w sensie ciągniki, bo się zajebać nimi idzie dosłownie. 18,5 w to wchodzi, niby, niby, ale mało i tak, no ale co ja poradzę, jak na zestaw z tirem nie chcę wsypać. Już trudno. Przyczepa stoi już, to zaraz się podepnę i ją wezmę i tam się wrócę. Sypię mu od razu, żeby miał znowu luz. Kurwa, za duży łuk wziąłem. Czy za mały? Teraz za wąsko. Dobra, podczepiona druga jest. I jedziemy z powrotem. Kurwa, tir tam zostawił mnie, ja jebie. Znaczy zostawiłem mu przejazd.
Dobra, on niech to spokojnie robi, ja dojeżdżam. Ale już czuć opór, że ma problem z tą przyczepą. Ale już dojadę. Nie po to kupiłem ten ciągnik, żeby on teraz miał srać pod siebie z wrażenia. Ten se jedzie tym ziemniakiem, no to dobra. My podjeżdżamy, żeby się wyładować. Ja tam krowami się chyba obrobiłem, więc mam czas. Więc teraz pozostaje tylko i wyłącznie zwalić ziemniaki chyba póki co. Dobra, ja wyskakuję w locie, jadę go cofnąć. Znaczy idę. I teraz tak, wystaw ten. Już? Już. O, to szybko się nazbierało już. 18 tysięcy wyszło prawie. On szybko ora jebaniutki. Zaraz znowu wyjdzie, że pełna naczepa jest. Ile tam zostało, żeby ją zapełnić na maksa? Dobra, to ja się nie wybieram nigdzie, tylko puszczam go w teren. Zawiozę się tirem. Tam postawię, czy zatankuję, już nie pamiętam. I co? I się wracamy zaraz tutaj, bo akurat się wleje. Szkoda mi to rozwalać, ale i tak ja tego nie będę zbierał. Więc mogę rozwalić. No, podjeżdżamy, wyładunek. I tak o. Znaczy ładunek to już był. Ale no. Ile tam jest tego luzu? Bo może już bym puścił do orania tą maszynę. No w sumie mogę puścić. Już trochę jest.
Znaczy przynajmniej przygotuję, bo puszczać no to może średnio. Na razie siewnik niepotrzebny. Więc wezmę się za to o. Teraz jak będę sprzedawał te maszyny, znaczy oddawał, to sobie od razu kupię lepsze. Bo i tak wyjdę na to samo praktycznie i tak. A przynajmniej się ogarnę szybciej. Tylko mnie niepokoi trochę kasa, że dychę tylko zarobię na tym mniej więcej, bo więcej już nic nie będę brał. A 13 tysięcy mi zostało z tego, z zarobku na ty rzepaku. Więc jeżeli dychę stracę, dychę zarobię, kurwa, to trochę mało. Ale już trudno. Od następnego zbioru, bo teraz to nie, ale od następnego, jak kupię maszyny drugi raz, no to inwestuję od razu w opryskiwacz. Bo się przydaje, jakby nie patrzeć. Dobra, i teraz moje pytanie brzmi, czy już wlał się, czy jeszcze się nie wlał? Starczy tego, czy za daleko podjechałem? Nie no, chyba starczy. No, na styk. Dobra, na razie niech stoi, no bo jeszcze za mało obciął on. Tutaj brakuje z 4-5 tysięcy. Ile on zebrał już? No, kuźwa na styk może być praktycznie. Dobra, ja zrobię próbę, jak to będzie wyglądało. Może zapełni się akurat na maksa. No. 200 tylko zostało. Dobra. Ja już spuszczam tą maszynę, niech się robi dalej. Jadę się wyładuję.
I teraz moje pytanie brzmi. Ja mam ziemniaki, więc kto teraz płaci najwięcej za ziemniaki? Mi się przydało coś na tym zarobić. Gdzie ja te ziemniaki miałem? Tutaj. 200, 300, 366. Pasza południe, 366 płaci. Dobra, zobaczymy, czy to takie warte uwagi. Ja mam 40 tysięcy prawie ziemniaków. Więc zobaczymy za chwilę. 300 razy 30 to 90 tysięcy powinno wyjść mi. Obstawiam. 30 tysięcy razy 3. Nie, w sumie nie. 30 tysięcy razy. No 300 to powinno być 90. A w telefon sprawdzę. Jeżeli dobrze strzelam. Ale pewnie nie do końca. Ja sobie muszę ustawić myszkę inaczej, żeby wiedzieć, jak ja jadę. Z ciekawości sobie obliczę. Ale nie sądzę, że dobrze myślę. Kalkulator. O fuck, zaraz na pole swoje wjadę. 30 raz 2, 3, już bez tych 7 tysięcy. Niech stracę. Razy 0. Kropka. Nie, 30 tysięcy razy 0. Kropka 300. 9 tysięcy niby? Jeżeli ja dostanę za to tylko 9 tysięcy, to się wkurwię. Albo ja coś źle liczę, albo się gdzieś jebnąłem, albo nie wiem co. Mam nadzieję, że źle liczę. Bo się wkurwię jak dobrze. I ja za 9 tysięcy będę się jebał tylko z tym. Będzie beka dobra. Bo nawet jeżeli będę się tankował 4 razy, to jest ledwo 18 tysięcy. I tak mało jest. Ale w sumie 13 mam zarobku już na jednym polu. Dojdzie mi 18, to będzie z 30. No to w sumie nie jest tak źle. Jakby nie patrzeć. Leasingi się chyba zwrócą, mi się wydaje. Albo i nawet na tym zarobię. Ale już ciągnik nie daje rady. Już ledwo, ledwo ciągnie.
Ale dobra, jeszcze jedno pole musi odjebać. Potem jak ja już się ogarnę z tymi ziemniakami w ogóle, no to już posprzedaję, to znaczy poddaję te leasingi moje i wezmę się za lepsze sprzęty już. Lepiej dopłacić więcej za leasing i mieć spokój, jak się ciągać. Bo ja chciałem jeszcze gorsze mieć maszyny. Nie wiem, czy wam mówiłem. Ale żebym ja wziął jeszcze gorsze, to dopiero się zajebał. Z 15 na godzinę zejdzie do 5, czy mam tanim stale 0? No to człowiek by się zajebał jak pies, dosłownie. Bo teraz jeszcze jest jazda i życie, ale najgorsze to dopiero było przejebane. Ale to już trudno. Jak to się mówi, bywało gorzej. No i zaraz będziemy mieli ten przesyp. G. Wyładunek. Dobra, rozpocznij. 6, 3, 73 tysiące, no 73. Zobaczymy, jak to się kuźwa sprawdzi w praktyce. 73 tysiące miałem. Dobra. No z 12, 13 doszło. 73, 83, 14, 14 tysięcy doszło. Nie jest tak chujowo, jak się spodziewałem. Myślałem, że dojdzie mi 9, ale najwidoczniej błędu nie policzyłem. No za 14 tysięcy też mogę jechać. No dobrą sprawę, nie jest tak chujowo. Szkoda, że nie mogę jechać tym tirem. By było szybciej, ale już trudno się przymęczyć najwyżej tym ciągnikiem. Jak to się mówi najwyżej. Odcinek będzie polegał bardziej na jeździe jak na robocie. Ale już trudno, nie moja wina.
Akurat 18 minut mija. Ja będę miał zaraz pewnie niewymuszoną przerwę, bo z krowami się obrobiłem, a on musi to zorać. No nie pierdol, że dobrze, że się zatrzymałem, bo inaczej by mnie zablokował. Wiem, bo już nieraz tak miałem, że jadę, jadę na uda, że albo się uda, albo się nie uda, a nagle chuj, w połowie mnie zamknęli. I pociąg we mnie wjechał. Nic się nie stało, ale chodzi o rzecz. No to my sobie zaraz dojedziemy i będzie spokój. Tu ktoś fajnie się wybudował, bo garaż z domem takim małym dosyć. Tutaj pole jest malutkie. Nie wiem, czemu chciał tak coś obrabiać. Bo tutaj wjedziesz kombajnem, dwa razy zakręcisz i już pola nie ma. Ale bywało gorzej, jak to się mówi. Jak to się mówi, najważniejsze, żeby było w miarę stabilnie. Ale nie jest aż tak źle. Oprócz tego, że leasingi są drogie, no to jest w miarę znośnie. I poza tym, że jeszcze trzeba dojechać i trochę schodzi, no to też w miarę znośnie jest. Ale to już, jak to się mówi. A co się kurwa? Ja jebie, jak on we mnie wjechał. A się wystraszyłem, że coś się stało. Nie no, najważniejsze to się po prostu odkuć z kasy. Żeby, jak to się mówi, no. Żeby zacząć zarabiać. Bo na razie to jest 27 tysięcy do przodu. To jest niby okej, ale nie, to nie jest jeszcze mój poziom, żeby było tak subcio. No ale od czegoś trzeba zacząć, jakby nie patrzeć. O następny nie wyprzedza. Lewa, prawa, lewa, prawa. I na chuj tak pasy zmieniać, ja się pytam. To jest bez sensu. No nie gadajcie, że znowu zatarasowałem mu przejazd. Serio? Dobra, teraz cofnę tam. Jeszcze powiedzcie, że on stał tak dobre 5 minut. To się wcale wkurwię już. Ja jebie, że ja nie dopatrzyłem takich pierdół. A nie, w sumie nie, już półmetek już zorał. To można powiedzieć, że na plus wyszło nawet.
Ja zaraz zobaczę, ile kosztuje ten. Do ziemniaków. Ta wypożyczarka, bo jak bez 5000 to bym wziął drugą jeszcze. Dla pewności. Jest jedna. A leasing nie wiadomo ile kosztuje. Dobra, na razie podaruję. I po prostu kultywator pójdzie w ruch. Żeby on zaczął coś robić. I tak musi zarać, tak musi zarać. Więc na dobrą sprawę można robić. No a my sobie zaraz podjedziemy pod ten, no. No pod przeładowanie się. Ja tak myślę, że przy następnym zbiorze to se może bym kupił ten, drugi, trzecie pole. Jeszcze trzecie obrabiał, zawsze to się przyda czasowo. W sensie, no, czasowo by się wydłużyła mi robota. Trochę, ale nie wiem jeszcze. Pomyślę, jak to się mówi. Na razie to muszę podjechać z tirem do krów i zobaczyć, co tam się dzieje. A potem to już kwestia czasu. Ja tak myślę nawet, żeby sobie kupić opryskiwacz, jak będzie następny siew, bo teraz to jeszcze nie ma sensu, ale przy następnym siewie już można kupić. Jak tutaj z tym? Na razie nic się nie dzieje. Pokarm. Dobra, na razie może być z tego, co mi się wydaje. Ja się ustawię tym inaczej. Chociaż można i tak postawić go w sumie. Ale nie, bo trochę drogę blokuje. Chyba żeby się przytulił bardziej do ściany. Albo wcale inaczej. Może tak samo, ale przodem. Żeby łatwiej było mu wyjechać.
A nie, z tyłu się palą dwa te kółka. Myślałem, że może się tyłu coś na zraku jeszcze pali. Ale nie ma tak dobrze. Znowu już setka? Kurwa, jakoś się szybko tankuje. Ja jebie. Ja myślałem, że jeszcze mam czas, a tu o. Raz, dwa, jak w wojsku. Dobra, ja na razie ciebie pauzuję. Bo ty szybko robisz, on za wolno. Więc odpoczniesz. A ja się podstawiam teraz tym zestawem. Masakra, jak on szybko to robi. Ale w sumie jak on dwa rzędy robi i ja mam z tego 13 tysięcy, no to dobra kasa z tych ziemniaków. Dwa rzędy 13, a rzędów jest zdycha. No to ze 100 tysięcy można z tego zabrać. Nawet. Ale nie wiem, czy dobrze liczę. Zależy, jak wyjdzie w praktyce. 21 jest pełen zbiornik. A na zbiornik wchodzą dwa chyba. Mi się wydaje. Na dwie przyczepy chyba, czy tam jedna? No jedna chyba wchodzi. No, pod korek, no to już. Dobra, ja teraz się czaję znowu na te ziemniaki. Ale bez kitu, ja fajnie zarobię na tym. Mi się zwróci 5 razy leasing. Bo jak dwa rzędy, kuźwa, i jest 9, jest 13 tysięcy, a ja rzędów narobię pewnie, znaczy pewnie, no na rzędów narobię z 20 tutaj. No to kuźwa, pasuje mi taka robota. Bez kitu. Dobra, ja teraz co? Na razie tu się powyrabiałem. Bym coś porobił jeszcze, ale na razie nie ma co, nie ma nic do roboty. Tutaj wszystko ten jest. O, mam pomysł, co ja zrobię. Bym se może drzewa posiał, ale to na razie nie wiem, czy jak to się mówi. Znaczy w sumie chyba nie ma sensu siać. No bo mało, mało pola mam wolnego. Plus zaraz kończymy. Więc najwyżej jutro, czy tam innym razem. Tak więc wiecie. Auto sobie na razie stoi, bo nie jest potrzebne.
Ja się jaram tym, że on szybko bierze. Ale to najwyżej się pogra dzisiaj jeszcze w to albo jutro, zależy jak wyjdzie. Ja się będę z wami żegnał. Tak więc mam nadzieję, że się gra przyjmie. Jak nie, to najwyżej będę przerywał nagrywanie. Bo gra jest nudna, ja muszę się nakręcać. Ale wiecie, no zależy wszystko od was, jak to wyjdzie. Także dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.